Nie chodzi o to, żeby cały czas chodzić i napinać brzuch. Jeśli ćwiczycie pilates, jeśli byliście kiedykolwiek na zajęciach pilatesa, to najpewniej wam mówili: napnij brzuch, trzymaj brzuch, jak idziesz, napnij brzuch, jak się budzisz, napnij brzuch, cały czas napinaj brzuch. Ale to nie jest prawda. Chodzi o to, żeby ten brzuch napiąć przed pierwszym powtórzeniem. I koniec. Bo to, co się dzieje złego w momencie, kiedy poprzeczny nie trzyma, to jest ta niemożność ustabilizowania kręgosłupa przy pierwszym ruchu. Czyli na przykład chcę zrobić wykrok, nie? To w tym momencie robię wyjście, tutaj w moim kręgosłupie jest niestabilność, ale za chwilę moje ciało już ustabilizuje ten kręgosłup. Potem poprzeczny się napnie, tylko on się napina za późno. Więc o wiele lepszym wyjściem jest napięcie poprzecznego. Bardzo prostą metodą, którą pokażę Wam za chwilę. Napinasz poprzeczny i już możesz ćwiczyć, ok? I już się nic złego nie dzieje. Już teraz sobie ćwiczysz i kręgosłup jest stabilny, bo ciało sobie nie radzi tylko z pierwszym powtórzeniem. To jest właśnie magia tego wszystkiego. I teraz, jeśli każecie komuś stanąć na bosu i na dzień dobry, nie? Macie tako, takie wahadełko, to znaczy, że ciało szuka stabilizacji. I teraz znowu, yy, chodź. Albo nie, bo ty będziesz oszukiwał, bo wiem, co chcesz zrobić. Chodź. Stań na tym.
Na innej nodze?
No możesz na jednej nodze, tak, tak jak do tej pory, no. To boso jest teraz za słabo napompowane, bo im mniej powietrza, tym jest łatwiej. Było tam jeszcze jedno?
Było, ale chyba już użyło, wiesz?
Dobra, dobra, ty masz za dobrze, za dobry core. Um. Co? Super. <laughs>
Jeszcze się nie nauczyłeś, już nie miałem.
Świetnie, dobra. I teraz patrz. Zejdź, ok. Dobra, widzimy, nie działa, nie? I teraz kolejna metoda, najprostsza ze wszystkich, żeby napiąć core. Jak, tylko mam prośbę do ciebie. Jak już wejdziesz, po pierwsze wytrzymaj do końca, a po drugie się słuchaj. <laughs> Dobra? Dobra. Stań na jednej nodze, nie dotykaj drugą nogą. Zrób głęboki wdech. Wstrzymaj powietrze. I powoli powietrze wypuść. Dobra. Dobra. Weź głęboki wdech.
I wypuść powoli powietrze. Wypuść. Ok. Weź głęboki, trzymaj. Weź głęboki wdech. Ale powolny, powolny. I wypuść powietrze. Rozluźnij się. Ok. Widzieliście? Nagle zaczęło działać. Ale łatwiej jest teraz, co? Teraz mógłbyś stać i stać. Tak. Ok. Dlatego, że najprostszą metodą napięcia kora i ustabilizowania kręgosłupa jest wdech. To jest takie proste. Jeśli chcesz się ustabilizować, to możesz to zrobić i najłatwiej, co jak możesz to zrobić, to napięcie przez przeponę. Pamiętacie, ja wam powiedziałem, napniesz jeden mięsień, napnie się, napnie się cała grupa. Najprościej jest nie powiedzieć wciągnij brzuch, bo widzieliście, jak to wyszło, to nie wychodziło. Najprościej jest powiedzieć weź oddech. <laughs> To każdy z nas zrobi i to wiele razy dziennie. Więc teraz to, co trzeba zrobić przed każdym ćwiczeniem, jakie chcecie zrobić, wdech, albo wstrzymanie powietrza, albo powolne jego wypuszczanie, albo szybki wdech w momencie wykonania ruchu, albo szybki wydech w momencie wykonania ruchu. Ok? Więc jeśli zrobisz coś takiego i zaczniesz sobie ćwiczyć, to core już będzie prawdopodobnie pracował lepiej. Ok? To jest do zastosowania w czasie treningu siłowego. Hmm? Nie? Dobra, to wiecie co? To teraz tak. Um, stańcie sobie, ci, którzy jeszcze nie stali, na bosu, przy czym tylko zróbcie to rzetelnie. Najpierw stańcie, będąc luźno, a potem weźcie głęboki wdech, powietrze do brzucha i powoli wypuszczajcie. Dobra? I zobaczycie, co się stanie.
To lata.
Super.
Nie mogę nawet się skupić, żeby oddechnąć.
Dobra. Też jeszcze jest jedna fajna rzecz. To ćwiczenie też pokazuje, jak długi jest czas reakcji waszego układu nerwowego, zanim ten core się napnie. Bo im szybciej wyjdziecie z tych wahań, to tym szybciej poprzeczny się aktywuje i cała grupa core. Im dłużej to trwa, tym świadczy to o większej niewydolności tego mięśnia. O.
O, udało się. Za trzecim oddechem.
Super, cieszę. Dobra, okej.